Cóż mogę powiedzieć, bardzo się cieszę z tego rekordu, bo jeszcze pół roku temu nie myślałem, że wrócę do takich obciążeń, a to ze względu na tę kontuzję, która mi się przytrafiła. E, tym bardziej, że kontuzje ostatnimi czasy są dość powszechnym e, zjawiskiem. Tutaj pozdrowienia dla Adriana i Szelina. Zdrowia życzę przy okazji. Technika wydaje mi się, że była bardzo dobra. Sztangę ciągnąłem po ciele, czego dowodem mogą być takie rysy na piszczelach oraz to, że pierwszy raz zdarzyło mi się, że podarłem spodenki. Były takie wręcz dziury, więc myślę, że jest to dowód na to, że ta technika była poprawna. No i cóż, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie na Facebooka, Instagrama, żeby być na bieżąco. Do następnego filmu. Szerokości.